Zadanie 19. Niech m dzielone przez n będzie ułamkiem nieskracalnym. Jeśli do licznika dodamy 6, a do mianownika dodamy 15, jego wartość się nie zmieni. M przez n. Góra to licznik, czyli do tego dodajemy 6, a n to jest mianownik, czyli do n dodajemy 15. Co oznacza, że m na n równa się też 6 piętnastych. Możemy skrócić sobie górę przez 3 i dół przez 3. Wtedy na górze będziemy mieć 2, a na dole 5. Skracamy po to, bo nasze m przez n będzie ułamkiem nieskracalnym. I w tym momencie m równa się 2, a n równa się 5. I tyle. Bardzo proste zadanie. Tutaj musimy pamiętać, że to jest licznik, a tu jest mianownik.